Dzień dobry, witam Was dzisiaj z nad Jeziora Aralskiego, którego tak naprawdę nie ma, bo wszystko tu jest suche jak pieprz. A będzie to bitwa wyciągnięta z archiwum, bo gajdziny od dość dawna y, losują tą mapę bardzo rzadko. No i trudno jest nagrać jakiś filmik, zrobić dobrą bitwę, która na kanał by się nadawała do wstawienia. Tutaj jest ta bitwa grana bardzo dawno, jeszcze w starym ustawieniu mapy. W tej chwili te wszystkie wraki są inaczej poustawiane i taka gra jak na tym, na tym filmiku już jest no praktycznie niemożliwa. Tutaj ustawienie się za tym wrakiem dawało bardzo fajny ostrzał na tych czerwonych, którzy wjechali albo próbują wjechać na punkt A. Tam już jeden był rozwalony, jest rozwalony następny. W tej bitwie dość nisko rzuciło, więc te fragi będą raczej wpadać na hita. A nie mówiłem jeszcze, że mam tutaj, o właśnie, jest K W dwieście dwadzieścia ustawiony tam na miejscówce. On trochę będzie psuł robotę. Ma zniszczone działo w tej chwili, wycofa się, mi to da chwilę spokoju, bo mam też od lewej strony podświetlenia, no i cały czas przede mną czerwoni wjeżdżają bezczelnie na punkt A. I ja też do nich sobie strzelam i te fragi robię. W tej bitwie nie mówiłem jeszcze, mam do zrobienia dwa zadania, z oba na wygraną. Zadanie dzienne jest na osiemdziesiąt procent, zadanie specjalne na pięćdziesiąt procent. Dobrze się to dla mnie ułożyło. Za jednym razem robię dwa zadania. Nie, tylko że no trzeba tą bitwę będzie wygrać. Zniknął ten K W dwieście dwadzieścia na górze, a tutaj jest jeszcze jeden chętny. Niektóre z płotków się tutaj rozwalały przy strzałach, inne nie. Przez domki nie przechodziło, trzeba było szukać tych przestrzałów, żeby się wbić w któregoś z przeciwników. No, kolega bardzo chętnie przyjmuje, ale cały czas nie mogę go zniszczyć.
M cztery zniszczone przez drużynowego. Okazuje się, że ten K W dwieście dwadzieścia wjechał między budynki przy punkcie B. A ja cały czas sobie tutaj stoję i kampię. Tak wyglądała bitwa w, na tej mapie, jeżeli ktoś chciał jechać w stronę punktu A, że najpierw trzeba było kampić. Dopiero kiedy czerwonym się odechciało grania, jeździli gdzieś w innych, w inne miejsca, wtedy można było się zabrać do forsowania ich respa. Oświetlenie jest, strzał, zniszczony L V T. No i te, to jest chyba ten moment, gdzie już można stąd wyjeżdżać. W bitwie mamy w tej chwili przejęte wszystkie punkty. Trochę czerwonych zostało zniszczonych. Prawdopodobnie już tak chętnie z tej strony jeździć nie będą. K W dwieście dwadzieścia cały czas tam stoi, nikt nie może go zniszczyć. No w tamtym czasie K W dwieście dwadzieścia to był bardzo twardy pojazd. Dzisiaj już tak dobrze nie odbija, chociaż cały czas jest groźnym przeciwnikiem. To jest właśnie ten moment, o którym mówiłem, kiedy yy, czerwonych na mapie już nie ma, można sobie podjechać dalej do następnych wraków. Z tej strony to czerwoni mieli osłonę, oni mogli stąd kampić. Tylko że w tej bitwie już tego nie zrobią, role się odwróciły. Teraz to my będziemy tutaj korzystać z osłony. No w zasadzie tylko ja, bo tylko ja jadę tak nisko. Cały czas tam spoglądam, czy K W dwieście dwadzieścia nie będzie miał jakiegoś przestrzału, albo ja na niego. W każdym bądź razie nic takiego nie miało miejsca, a z respa wyjechał Sherman. Bitwy już praktycznie nie ma. Za chwilę ją skończymy wygraną. No trochę szkoda tej mapy, że gajdziny jej nie włączają, bo grało się tutaj całkiem fajnie, a Po tych zmianach, które już jakiś czas temu wprowadzili, niestety ta trasa jest zbyt niebezpieczna, dlatego najczęściej, jeżeli już gram, to gram na punkt środkowy, na punkt B. Taki wspominkowy filmik. Teraz ode mnie to już wszystko. Cześć!